Przypomnijmy sobie najpierw pewne przekształcenie z klasy pierwszej, mianowicie przesunięcie o wektor, czyli fachowo translacja o wektor v o współrzędnych PQ. Więc jeżeli taką funkcję y równa się f od x przesunę o wektor PQ, to otrzymam następujący wzór. F od x odjąć p dodać q. Znany wzór, mam nadzieję, i jedno z najbardziej podstawowych przekształceń, które używamy w szkole średniej. Jak to się ma do postaci kanonicznej funkcji kwadratowej? Rozważmy taką funkcję w tej chwili. Ax kwadrat jest to zwane jednomianem stopnia drugiego, a więc jest to jednomian stopnia drugiego. I wyobraźmy sobie, że chcemy taki jednomian, na razie w takim ujęciu ogólnym, przesunąć o wektor v o współrzędnych PQ. Zgodnie z naszym wzorem, tym tutaj u góry, otrzymam y równa się a. Teraz w miejsce x muszę podstawić x odjąć p. Zobaczmy, tu był x, tu jest x odjąć p. A zatem w miejsce x wstawiam x odjąć p, oczywiście to do kwadratu, i do całości muszę dorzucić q. Tak wygląda postać kanoniczna właśnie funkcji kwadratowej. Czyli ten wzorek, możemy go ładnie napisać jeszcze. Y równa się a, x odjąć p do kwadratu plus q. Jest to postać kanoniczna funkcji kwadratowej. Poćwiczmy tworzenie wzorów funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej. No i mam na przykład funkcję y równa się 2x kwadrat, więc wyobraźmy sobie, że chcemy przesunąć tą funkcję o wektor 3, 5, więc co otrzymamy? Y równa się 2, to jest nasze p, to jest nasze q. W miejsce, może ja tutaj ten wzór jeszcze napiszę, w miejsce x podstawiamy x odjąć p, tym razem x odjąć 3 do kwadratu i dodać 5. Dodać q do wszystkiego. Inny przykład, y równa się, załóżmy 5x kwadrat i spróbujmy teraz zrobić translację o wektor minus 7, minus 3.
Więc otrzymamy 5. Teraz w miejsce x podstawiam x odjąć p. No tutaj zrobię to bardzo pomalutku. Będzie x odjąć minus 7, bo p wynosi minus 7. Oczywiście do kwadratu. I do całości dorzucam q, czyli plus minus 3. Oczywiście jak już dojdziemy do wprawy, to nie muszę odpisać o tego zapisu, tylko śmiało można te znaki sobie już <clears throat> zrobić takie prawidłowe, żeby tych nawiasów było mniej. Inny przykład. Minus x kwadrat. Powiedzmy, że chcemy przesunąć o wektor 2, 4. Więc tutaj pamiętajmy ten minus, który jest przy x kwadrat. Tak wygląda niepozornie ta funkcja, ale minus zawsze przed czymkolwiek w matematyce to jest jakaś pułapka, więc minus przepisuję i w miejsce x wstawiam x odjąć p, w tym przypadku x minus 2 do kwadratu i dodać 4. Tego dalej oczywiście nie przekształcamy, bo te postacie, które tutaj mamy, to są właśnie postacie kanoniczne, a taki był nasz cel w tych zadaniach. Dobrze, myślę, że tyle przykładów przejścia z takiej funkcji początkowej do funkcji przesuniętej wystarczy. Spróbujmy teraz w drugą stronę. Wyobraźmy sobie, że mamy y równa się 3, x minus 5 do kwadratu plus 7. Teraz naszym zadaniem będzie wydobycie stąd współrzędnych wektora przesunięcia oraz wydobycie tej funkcji początkowej. Funkcję początkową sobie nazwiemy y1. Chodzi o wydobycie o tej funkcji, którą wcześniej mieliśmy podaną. I wydobycie wektora. Dobrze jest zacząć od wektora. Wiemy, że te liczby, które tutaj stoją, są związane z wektorem i wiemy, że wzór na postać kanoniczną był w następujący sposób podany. Na co trzeba zwrócić uwagę? Na ten minus tutaj przy p. Jeżeli tutaj w naszym przykładzie mamy minus 5, to znaczy, że p wynosiło 5. Natomiast q wynosi 7, tutaj znaku nie zmieniamy. Tak jak wcześniej, zobaczmy, jeszcze widoczne są te przykłady. Tutaj było x minus 2, wtedy q wynosiło 2. Jak u góry jeszcze mamy x plus 7, to znaczy, że p wynosiło minus 7. Q natomiast taki, jaki ma znak, taki znak jest we współrzędnych wektora. No a teraz jaka funkcja była ta początkowa? Oczywiście, gdy wykasujemy sobie minus 5 i 7, tak jakbyśmy wymazali, no to zostaje nam 3x kwadrat. Kolejny przykład. Minus 2, x powiedzmy plus 1 do kwadratu minus 4.
Więc znowu zacznijmy od wektora przesunięcia. P wynosi minus 1, czyli tutaj P odczytuję z przeciwnym znakiem, a Q odczytuję tak jak było we wzorze, czyli minus 4, a funkcja początkowa to minus 2x kwadrat. Teraz przykłady znowu takie, które wyglądają dosyć łatwo, na łatwe, ale takie okrojone troszeczkę. Takie są najgorsze. I dla porównania tutaj obok będzie funkcja y równa się 3x minus 5 do kwadratu. Zajmijmy się najpierw tą pierwszą funkcją. Pierwsza funkcja, wektor przesunięcia to będzie 0 minus 5, a funkcja podstawowa, ta początkowa, to 3x kwadrat. 3x kwadrat. I teraz jak to zobaczyć? Wiadomo, że p to jest to, co stoi przy x, czy jest tam odjęte od x, więc tutaj od x tak naprawdę nic nie jest bezpośrednio odjęte. To znaczy, że my tam mamy w umyśle zobaczyć, że tam jest x odjąć 0. I od całości odejmujemy 5. Wtedy pięknie widać to p i q. Przyjrzyjmy się na ten przykład po prawej stronie. Tutaj mamy z kolei wektor przesunięcia 5, 0, no bo tutaj mamy tak jakby plus 0, tylko że takiego zera my nigdy nie zobaczymy, żeby było w treści zadania napisane. A funkcja podstawowa to 3x kwadrat. Przyjrzyjmy się teraz jeszcze bardziej dokładniej na tą postać kanoniczną. I wiemy już, że wektorem przesunięcia tutaj jest wektor o współrzędnych PQ, ale liczby PQ pełnią jeszcze bardzo ważną rolę, mianowicie są wierzchołkiem paraboli. Czyli wierzchołek paraboli, już tutaj przypominam, co to takiego jest. Możemy mieć parabolę skierowaną ramionami do góry i tu mamy ten wierzchołek wtedy, albo ramionami do dołu i wtedy mamy tutaj wierzchołek. Od czego zależy, czy ramiona są skierowane do góry, czy do dołu? Od współczynnika przy x kwadrat. Jeśli a jest większe od zera, to parabola jest skierowana ramionami do góry. Mówimy potocznie, że jest to parabola uśmiechnięta, tak? Tak jakbyśmy uśmiech mieli. A jeśli a jest mniejsze od zera, to wtedy parabola ma skierowane ramiona do dołu i mówimy czasem potocznie, że jest smutna, a więc możemy też sobie w jakiś sposób to zapamiętać.
Spróbujmy teraz narysować tą jakąś parabolę. Wspomniałem, że przesunięcie to typowe przekształcenie podstawowe przy przekształcaniu funkcji, więc może spróbujmy coś narysować. Najpierw przykład bardzo prosty. Mam funkcję x kwadrat i spróbujemy przesunąć to o wektor minus 3, powiedzmy minus 2. I przy okazji oczywiście będziemy tworzyć wzór. Więc będę miał x odjąć p, czyli x odjąć minus 3 to będzie x dodać 3 do kwadratu. I do wszystkiego dorzucam q, dodaję q, czyli będzie plus minus 2, czyli minus 2. I teraz rysujemy układ współrzędnych. Narysujemy sobie funkcję podstawową i do tej podstawowej funkcji, czy ten y1 możemy nazywać, zrobimy sobie tabelkę. Oczywiście tabelkę możecie w pamięci sobie podstawiać punkty, ale tutaj na początek może podstawimy. Przy paraboli warto brać takie punkty: minus 2, minus 1, 0, 1, 2. Minus 2 do kwadratu 4, minus 1 do kwadratu 1 i tak dalej. Podstawiamy, to już jest banalna rzecz. A zatem zaznaczamy w układzie te punkciki i rysujemy naszą parabolę. Tak. Staramy się, żeby ona ładnie wyszła, taka symetryczna. I te ramiona przedłużam troszkę w górę. Tutaj, gdzie ten wierzchołek jest, w tym przypadku w punkcie 0, starajcie się tak zaokrąglić, żeby tam nie było takiego ostrza. I teraz przesuwamy tą parabolę o wektor minus 3, minus 2, czyli w lewo o 3, w dół o 2. Każdy z tych punktów, które tutaj mieliśmy, przesuwam, czyli biorę ten wierzchołek i będę miał 3 w lewo i 2 w dół, czyli tu mi trafi. I tak po kolei z tymi punktami przesuwam je wszystkie. Po przesunięciu rysuję tą parabolę. O, staramy się ładnie to narysować w ten sposób. Dobrze. I to jest nasza funkcja, ta końcowa, ten nasz główny cel. Jak to zadanie teraz zrobić w inny sposób? Pokażę delikatnie krótszy sposób.
Jeszcze raz sobie napiszę tą funkcję. Y równa się x plus 3 do kwadratu minus 2. Mamy wzór. Funkcja początkowa to oczywiście x kwadrat i ten wektor ma współrzędne minus 3, minus 2. Możemy troszeczkę skrócić rysowanie tego wykresu w następujący sposób. Nie będę rysował funkcji początkowej, czyli tego y1. Ja tutaj tą tabelkę szybciutko sobie przepiszę. Tylko najpierw przesuniemy układ. Czyli tutaj stosujemy taki sposób. Przesunięcie układu, układów współrzędnych oczywiście, a potem będzie narysowanie y1 w nowym układzie. Czyli przesunięcie układu i narysowanie y1 w nowym układzie. I już pokazuję, jak to zrobimy. Przesuwam środek układu o wektor minus 3, minus 2. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. Nowy układ rysuję linią przerywaną, żeby mi się nie mylił z tym układem głównym, bo główny układ jest cały czas główny. I teraz to jest ten pierwszy etap. Drugi etap to narysowanie funkcji tej podstawowej y1 w nowym układzie, czyli traktuję na razie tutaj, w tym punkcie, że jest tutaj 0, 0, ale tylko do momentu rysowania. I zaznaczam te punkciki. Mam minus 2, 4, minus 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4. I w nowym układzie rysuję funkcję podstawową. O. A więc jest to drugi sposób rysowania. Który sposób będzie lepszy, to już ocencie sami. Na pewno ten drugi sposób jest krótszy, bo od razu mam jedną funkcję, jest to gotowy wykres, ale trzeba zwracać uwagę na polecenia zadań. Czasem będzie podane, żeby narysować funkcję tą początkową, a potem ją dopiero przesunąć o wektor. Wtedy trzeba wykorzystać ten sposób, który tutaj pokazałem. No, gdzie ten wektor jest, jeszcze ktoś może zapytać. Wektor przesunięcia, o tutaj pięknie widzimy. Także to jest ten nasz wektor v. Mamy takie zadanie. Trzeba wyznaczyć wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej, czyli musimy wyznaczyć ten wzór, wiedząc, że wierzchołkiem tej funkcji jest punkt minus 1, minus 1 oraz że przechodzi ona przez punkt 2, minus 4.
Bardzo przyjemne zadanie, a zatem do dzieła. Wierzchołek paraboli to nie jest taki zwykły punkt, to jest po prostu to PQ. Natomiast punkt A jest takim zwykłym punktem, przez który parabola przechodzi. No oczywiście przez wierzchołek też przechodzi. I teraz, żeby stworzyć wzór w postaci kanonicznej, to ja muszę znaleźć A, PQ już oczywiście mam, więc tak jakby głównym celem będzie teraz znalezienie A. W jaki sposób to robimy? Podstawiamy te współrzędne tych punktów W i A do naszego wzoru. Zatem Y to jest minus 4. Równa się A nie mam, bo poszukuję, X to 2, P to jest minus 1, oczywiście to wszystko do kwadratu i dodać Q, czyli minus 1. Ostatecznie mam coś takiego, może jeszcze nie ostatecznie. I teraz uwaga tutaj. Proszę uważać, żeby ktoś się nie rozpędził ze stosowaniem wzoru skróconego mnożenia, bo tutaj tak jesteśmy wyczuleni na te wzory, że jak już widzimy coś do kwadratu w nawiasie, jakąś sumę czy różnicę, to od razu wzór skróconego mnożenia. Tutaj jest to zwykłe wyliczenie. 2 plus 1 to jest 3, do kwadratu to jest 9 i ja zapiszę sobie jako 9a, odjąć 1. Następnie wyliczam a, czyli będę miał 9a to minus 3, stąd a to minus 1 trzecia. Dzielimy oczywiście przez 9. Zatem nasza odpowiedź to. I teraz ten wzór, który na początku napisałem, trzeba będzie pouzupełniać o te literki podkreślone A, P i Q. Zatem otrzymamy Y równa się A wyszło nam minus 1 trzecia i teraz będzie x odjąć minus 1, czyli dodać 1 do kwadratu i dodać q, czyli odjąć 1 w tym przypadku. I to jest odpowiedź. I pamiętamy również, żeby tą odpowiedź w tej formie pozostawić, bo jest to postać kanoniczna, o to pytano w zadaniu, a często zdarza się, że uczniowie dalej to przeliczają, no i niestety mijają ten fragment zadania, który był już końcem zadania. Drugi przykład na ten temat. Wyobraźmy sobie, że mamy takie dane teraz. Wierzchołek to minus 4, 2, natomiast punkt A, przez który ma przechodzić funkcja, to załóżmy 4 i minus 3. A więc wierzchołek to PQ, a punkt oczywiście to XY.
Mamy do stworzenia wzór na postać kanoniczną, a więc wzór sobie piszę, przepisując sobie za każdym razem wzór w zadaniach, jednocześnie utrwalamy sobie wiadomości i podstawiam. Minus 3 równa się a, teraz x to 4, p to minus 4, czyli tu będzie plus 4 do kwadratu i dodać q, czyli dodać 2. Następnie obliczamy. Tu mam 8 do kwadratu, to jest 64, czyli 64a plus 2. I obliczam a. Dzielę przez 64, czyli mam minus 5 64. Zatem odpowiedź do zadania y równa się minus 5 64. Tutaj będzie x minus minus 4, czyli x plus 4 do kwadratu i dodać q, czyli dodać 2. Wiadomo, że jak narysujemy funkcję jakąś, to bardzo często pytają nas o pewne własności. Wyobraźmy sobie teraz takie zadanie, że mam funkcję, dosyć taką przyjemną narysuję, x plus 3 do kwadratu odjąć 1. Naszym zadaniem będzie po pierwsze narysować tą funkcję, narysować i drugie opisać kilka najważniejszych własności. Żeby narysować taką funkcję, muszę wydobyć funkcję podstawową, a jest nią x kwadrat i wektor przesunięcia, czyli minus 3 minus 1. I rysujemy. Mamy funkcję, mamy układ współrzędnych. I teraz zastosuję ten drugi sposób rysowania, czyli najpierw przesunę układ w lewo o 3 i w dół o minus 1. Następnie narysuję funkcję x kwadrat. Jest to ta podstawowa funkcja, więc na tych zajęciach wcześniej tabelkę robiłem. Możemy sobie już podarować tą tabelkę. I rysuję tutaj naszą funkcję. O. Tak, żeby tu nam ładnie przecięło w tych punktach tutaj, które zaznaczyłem. Tu mamy minus 2, tu mamy minus 4. A więc jest gotowa parabola narysowana. No staramy się, żeby była symetryczna. Ja tutaj jeszcze narysuję tą oś symetrii, za chwilkę o niej będziemy mówić. Spróbujmy teraz opisać kilka własności. Więc tak, dziedziną będą wszystkie liczby rzeczywiste. Tutaj dziedziną funkcji kwadratowej zawsze będą liczby rzeczywiste. Zbiór wartości, czyli zakres y, no to jest od minus 1 do plus nieskończoności. Pamiętajcie, żeby w minus jedynce domknąć przedział. Wierzchołek należy do paraboli. Trzecia własność to miejsca zerowe.
Możemy tutaj bez problemu odczytać z rysunku, że jest to minus 4, minus 2. Czwarta własność. Funkcja rośnie i funkcja maleje. Funkcja rośnie tutaj, pokazuję na rysunku, ale odczytujemy przedział x-owy, będzie to od minus 3 do plus nieskończoności. W minus trójce domykamy, bo najczęściej będą Was pytać o maksymalne przedziały monotoniczności. I funkcja maleje od minus nieskończoności do minus 3. Piąta własność, oś symetrii. Oś symetrii to jest ta prosta przerywana, którą narysowałem tutaj. I jest to x równe minus 3. Pionowa linia w układzie współrzędnych to jest zawsze x równa się ta liczba, przez którą przechodzi. I jeszcze kolejne własności. Wartości funkcji większe od zera, czyli dodatnie. Więc dodatnie są dla x-ów należących, może tutaj kolorkiem zaznaczę, to są te fragmenty powyżej osi x, oczywiście bez tych miejsc zerowych. A zatem będzie to od minus nieskończoności do minus 4, suma od minus 2 do plus nieskończoności. Dla kontrastu od razu napiszmy f od x większe równe 0, czyli są to wartości nieujemne dla x. Będzie bardzo podobnie, ale trzeba będzie przedziały w miejscach zerowych domknąć. Teraz wartości ujemne. Wartości ujemne są tam, gdzie wykres jest poniżej osi x, czyli tutaj. Więc będą to x od minus 4 do minus 2. I wartości niedodatnie, czyli mniejsze równe 0. I tutaj w miejscach zerowych domykamy. A więc cztery takie podstawowe rzeczy, o które bardzo często pytają na maturze. Wartości dodatnie, nieujemne, potem ujemne i niedodatnie. Siódma własność to jest wartość największa funkcji i wartość najmniejsza. O. Więc tutaj mamy tak, wartość największa. Czy ta funkcja ma wartość największą? No, ona tutaj się niby kończy na tym rysunku, ale my wiemy, że te ramiona tej paraboli biegną do plus nieskończoności. Plus nieskończoność nie jest dla nas konkretną wartością, więc tutaj piszemy, że wartość największa nie istnieje.
Wartość największa nie istnieje. Coś mi tutaj. O, dobrze, udało się zapisać. Natomiast wartość minimalna oczywiście istnieje. Jest to minus 1 i bardzo elegancko będzie, jak napiszemy jeszcze dla jakiego x, mianowicie dla x równego minus 3. Tak wygląda takie fajne zadanko dotyczące funkcji kwadratowej. Tych własności można jeszcze troszkę dorzucić, ale te są najważniejsze, do tych się na razie ograniczymy. Czyli mając funkcję w postaci kanonicznej, przypominam, należało zrobić rysunek, a następnie opisać najważniejsze własności.